Salon Polityczny.
Renata Widtmann. Dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Edward Trusewicz, wiceminister kultury Republiki Litewskiej od Akcji Wyborczej Polaków na Litwie. Dzień dobry, witamy pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Jak panu lato minęło?
E, szybko.
Aż dziwne, prawda?
Aż dziwne. Jesień przyszła jak zawsze niespodziewanie, prawda?
Podobno im człowiek starszy, tym dłuższa jest zima i tym krótsze lato.
Aha, dobrze.
A zima jeszcze nie przyszła. Dobrze, to zaczynam. Przechodzimy do poważnych tematów. Co z projektem ustawy o mniejszościach narodowych? Nasi słuchacze na naszym portalu Z W pytają, pan Jurij Owsienko pyta, formułuje tak pytanie, że koalicja, obecna koalicja rządząca obiecała do pierwszego lipca przedstawić projekt ustawy o mniejszościach narodowych i przedstawić go Sejmowi, przedłożyć do omówienia. Dlaczego dotychczas tego nie, nie ma tego projektu? W czym jest problem? Pyta pan Owsienko. Dziękujemy za pytanie. My też dołączamy do tego pytania.
Również dziękuję za pytanie. E, bardzo dobre i chyba na czasie można powiedzieć. E, tylko jednoznacznie odpowiedzi na, na to pytanie właściwie jeszcze chyba nie ma. E, spróbuję tutaj dotrzeć do tej odpowiedzi po kolei. E, właściwie sytuacja jest taka, że rząd w swojej uchwale przyjął program, e, który proponuje parlamentowi. E, Tam są projekty ustaw, więc w tym programie jest przewidziane, że w listopadzie projekt ustawy o mniejszościach narodowych ma trafić pod obrady Sejmu. W październiku z kolei ma być obradowany, ma być rozpatrywany przez rząd.
A co do tego pierwszego lipca? Rzeczywiście były takie obietnice, czy nie? Czy to słuchacz coś poplątał?
Słuchacz ma całkowitą rację, dlatego że obietnice takie publiczne były i w planie też było przewidziane, że w maju, w maju bieżącego roku miała być ustawa rozpatrywana w rządzie, z kolei w czerwcu w parlamencie. Niestety to nie doszło do skutku.
I wszystko to odłożono na sesję jesienną.
Dokładnie, na sesji jesiennej powinna.
Mhm. Dobrze, to na jakim etapie teraz? Gdzie jest ten projekt ustawy?
W tej chwili projekt ustawy jest w kancelarii rządu.
W której szufladzie?
On został podpisany i skierowany do kancelarii rządu i strategia była taka, ażeby początkowo całą koncepcję projektu, w ogóle e, wszystkie założenia omówił Komitet Strategiczny Rządu, tak ażeby później w momentach, e, w kwestii, kiedy on będzie uzgadniany z innymi resortami, ministerstwami, osobami, instytucjami zainteresowanymi, ażeby to, powiedzmy tak, przyspieszyć, żeby ta, e, ta droga nie była jakby blokowana tutaj.
Żeby nie było jak po gruzach. Tak, dobrze, ale przecież zanim jeszcze został opracowany ten projekt ustawy o mniejszościach narodowych, była stworzona komisja, grupa robocza, której pan przewodniczył, tak?
Dokładnie.
Premier utworzył tą grupę. I, i też tworzyli się, w tej grupie było przecież przedstawiciele byli różnych resortów.
Czterech, czterech ministerstw, tak.
Czyli już jakby, już jakby zostało uzgodnione, skoro jeżeli ta grupa rzeczywiście działała i, i, i dopracowywała ten projekt.
To znaczy przedstawiliśmy, przedstawiliśmy, mieliśmy za zadanie do pierwszego marca. pierwszego marca e, podpisałem wnioski tej grupy roboczej, które zostały skierowane do rządu.
Tam była szeroko dyskutowana kwestia i między innymi ustawy o mniejszościach narodowych, a właściwie zresztą mówiliśmy o tym już wcześniej. Grupa robocza rozpatrywała w ogóle dziesiąte założenie programu rządu, dziesiąty, dziesiąty rozdział, czyli rozdział pod tytułem Mniejszości narodowe. I tam były, były wszelkie propozycje.
Dobrze, a jakie właśnie propozycje, jak pan sądzi, jakie tu punkty w tym projekcie ustaw mogą wzbudzać największe kontrowersje? Co może tak naprawdę stopować właśnie ten proces legislacyjny?
Trudno właściwie przewidywać. Można tak powiedzieć, że stopować może mentalność niektórych osób, którzy uważają, które te osoby uważają, że przyjęcie takiej ustawy nie jest konieczne, nie jest potrzebne, ale należy tylko przypomnieć po raz nasty albo dziesiąty, że Litwa ratyfikowała konwencję ramową o ochronie mniejszości narodowych i z kolei te zobowiązania, które w dwutysięcznym roku kraj przyjął, one jednak je trzeba spełnić. I założenia, które mogłyby się znaleźć w projekcie ustawy, a później w, w ustawie, jakby detalizowałyby te założenia z konwencji ramowej, czyli mowa tutaj między innymi o używaniu języków mniejszości narodowych, publicznym używaniu języków mniejszości narodowych, et cetera.
Mhm. I o podwójnym nazewnictwie ulic i miejscowości też?
Dokładnie, tak, tak. Czyli,
A słyszał pan, co ostatnio powiedział premier Butkevičius o, o podwójnym nazewnictwie ulic i miejscowości?
jak to powiedzieć, nie słyszałem, <laughs> ale czytałem, nie, <laughs> żartuję.
Czytał pan?
Oczywiście wiem, wiem te założenia, ale z kolei
Przyjął się pan? Jako wiceminister odpowiedzialny też za projekt ustawy, za ustawę o mniejszościach narodowych.
na szczęście, na szczęście zdążyłem przeczytać też wypowiedź ministra Linkevičiusa.
I, i sądzi pan, że już teraz nie, nie warto pamiętać o wypowiedzi Butkevičiusa?
Sądzę, że najważniejszym dokumentem jest, w tym przypadku najważniejszym dokumentem jest program rządu i programu rządu nikt nie zmieniał. Jeśli Sejm postanowi takowe coś zrobić, no to wtedy będzie temat inny. Na dzień dzisiejszy można komentować na różny sposób, ale z całym szacunkiem do dowolnej osoby, zwłaszcza wysokich urzędników państwowych, którzy udzielają takowych komentarzy, jest jednak, są zobowiązania, zobowiązania koalicyjne, zobowiązania programowe wynikające z programu rządowego i tymi zobowiązaniami należy się kierować, tym, tym dokumentem należy się kierować.
Jest pan optymistą, jeżeli chodzi o jesienną sesję parlamentarną? Czy ten projekt zostanie przedstawiony do, pod obrady jesiennej sesji parlamentarnej?
Jestem w ogóle nieugiętym optymistą, także sądzę, że tutaj wszystko powinno być dobrze, bo jesteśmy na dobrej drodze, zwłaszcza nie ukrywam, że też obcuję i z politykami, i z innymi działaczami świata kultury, nie, nie tylko świata kultury, którzy wiadomo, że opowiadają się bardziej przychylnie po, po, po tej stronie, powiedzmy, że takowa ustawa powinna, gdyż rozwiąże wiele, wiele, wiele kwestii. I tu nie tylko, nie chodzi tylko, powiedzmy, o stosunki polsko-litewskie, a w ogóle o kondycję mniejszości narodowych, o to, ażeby przedstawiciele różnych grup społecznościowych czuliby się komfortowo u siebie w kraju. I to wzmocni tylko lojalność obywateli do swego kraju. Także tutaj nie trzeba specjalnie nic czarować.
Mhm. A jak to w praktyce może być rozwiązane? Bo na razie y, problem z podwójnym nazewnictwem ulic po- polega też na tym, że jest to sprzeczne z ustawą o języku państwowym, tak? Jeżeli przyjęta zostanie nowa ustawa, to nie będzie kolizji.
Rozumiem, rozumiem. W pakiecie, w, w całym pakiecie nie jest to tylko ustawa, ten pakiet, który mówię, został skierowany jakby do Komitetu Strategicznego Rządu. Tam też jest zmiana trzech artykułów ustawy o języku państwowym. Czyli jednocześnie, jak, jak, jakby była przyjęta ustawa o mniejszościach narodowych, w tym samym bloku zostałaby zmieniona ustawa o języku państwowym, trzy artykuły, w których mowa o publicznym używaniu języka, języka państwowego i założenie byłoby takie, że dotyczy właściwie to tych, tych powiedzmy napisów, nazw topograficznych, nazw ulic. Założenie byłoby takie, że nazwy miejscowości są pisane w języku państwowym, o ile inna ustawa nie przewiduje inaczej.
A jest tam też zastrzeżone jakieś konkretne procenty, ile powinno, jaki procent powinien stanowić mniejszości narodowe w danej miejscowości, żeby mieć prawo do podwójnego nazewnictwa ulic?
Właściwie o tych procentach to powinien opowiedzieć parlament. W programie akcji wyborczej Polaków na Litwie, jak wiadomo, zapisane jest dziesięć procent, także
Mhm. A w projekcie ustawy nie może być jakichś szczegółów takich, jak to jest.
w projekcie ustawy może, mogą być takie szczegóły, ale na, na dzień dzisiejszy, powiedzmy tak, <laughs> nad wysokością procentów no, będzie musiał opowiedzieć i Komitet Strategiczny, i rząd.
Ale nie ma na razie?
Ze swojej strony, jak wspomniałem, program A W P L przewiduje dziesięć procent, także jest to praktyka zbliżona do praktyki euro-, europejskiej. Także tutaj, no, oczywiście może będą jakieś dyskusje.
Mhm. A może być też tak, że zostanie przyjęta ustawa o mniejszościach narodowych, która nie zezwoli na podwójne nazewnictwo ulic i miejscowości. I co wtedy?
Wtedy nie będą, nie będzie wywiązania się z międzynarodowych zobowiązań. Mówię tu o Konwencji ramowej o ochronie praw mniejszości narodowych, dziesiąty jedenasty artykuł.
Ale będzie, ale będzie też spełnienie jakby programu rządu, tak? Bo w programie rządu jest napisane, że musi być przyjęta ustawa o mniejszościach narodowych.
Zgodnie, zgodnie z...
Aha.
I tam jest dalej, dalej mowa o tym właśnie, o konwencji ramowej.
No dobrze, jak nie będzie wywiązania się z konwencji ramowej, to co, jakieś kary nam tu grożą? Czy, czy sankcje?
Teraz, teraz, teraz e, akurat za wcześnie trochę prognozować. Trzeba...
Nie, no trzeba wiedzieć, co nas czeka.
E, Niby wiemy, ale sądzę, że wszystko da się tutaj załatwić na, na dobrej drodze, tak, ażeby, jak, jak to wspomniałem, kondycja, kondycja w ogóle w kraju była lepsza, jeśli chodzi o mniejszości narodowe.
Tak, a kto należy do tego Komitetu Strategicznego, który tak szczegółowo teraz dopracowuje ten projekt ustawy o mniejszościach narodowych?
Sześć, sześciu ministrów i przewodniczy temu komitetowi premier.
A ministrowie są z jakich resortów?
Ministerstwo Kultury, Sprawiedliwości, Spraw Zagranicznych, Gospodarki, Energetyki i Finansów.
Mhm, i to są tylko ministrowie, nie mogą być wiceministrowie.
Ministrowie, tak.
Ile czasu już ten Komitet Strategiczny, czyli sześciu ministrów, rozważa ten projekt?
Jeszcze to nie trafiło pod obrady, dlatego że ten komitet nie ma takich stałych posiedzeń, jak z kolei posiedzenie rządu na przykład.
Aha.
Także tutaj
Czyli dopiero zacznie omawiać ten projekt.
my to skierowaliśmy, my to skierowaliśmy, jeśli nie mylę się, w końcu maja.
W końcu maja skierowaliście, teraz to leży, po prostu sobie leży ten projekt, nikt nad nim nie pracuje, tak?
No niestety, ja tutaj, tutaj tego...
Rozumiem. Nie, ja tylko teraz badam, jaka jest sytuacja.
Mhm.
No dobrze, tobie bądźmy dobrym. Do końca trzynastego roku też nasz słuchacz pyta, czy do końca dwa tysiące trzynastego roku uda się przyjąć tę ustawę o mniejszościach narodowych, taką właśnie, o jakiej oczekują mniejszości narodowe na Litwie.
Głęboko w to wierzę. Już odpowiedziałem, że głęboko w to wierzę.
Tak, dobrze, a teraz zmieniamy, a teraz zmieniamy temat.
Sądzę, sądzę, że będzie okej.
Jak się układa współpraca Ministerstwa Kultury z Radą do Spraw Kultury?
W, we wrześniu, już właściwie to jest kwestia kilku dni, zostaną zatwierdzone wytyczne dla tej rady. Chodzi o to, w jakich, jakie sektory, jakie środki budżetowe powinny otrzymać w roku dwa tysiące czternastym, czyli ile na muzea, ile powiedzmy na um, biblioteki, ile z kolei na teatry, et cetera, na spraw.
A na też na organizację mniejszości narodowych też będą dzielone pieniądze przez Radę do Spraw Kultury?
Organizacje mniejszości narodowych będą mogli, będą mogli składać, aplikować do, o, o te środki, składając odpowiednie projekty, bo tutaj mowa o większych projektach, o imprezach kulturalnych i jeśli to impreza skierowana dla mniejszości narodowych, to nic nie będzie stało na przeszkodzie.
Mhm.
Z drugiej strony budżet wspierania organizacji mniejszości narodowych pozostaje też w Ministerstwie Kultury. Jest to budżet raczej ograniczony. Na, na dzień dzisiejszy stanowi to milion dwadzieścia dziewięć tysięcy.
On jest mniejszy niż zanim była powołana Rada do Spraw Kultury, czy taki sam?
Jest taki sam. Jest taki sam. Z kolei nie wiadomo, jak, jak to będzie w roku dwa tysiące czternastym, w następnym roku budżetowym. Z pewnością nie będzie mniejszy. Zabiegamy o to, ażeby żeby zwiększyć, bo z tych z kolei z tego miliona siedemset tysięcy jest skierowane na utrzymanie czterech obiektów, których to założycielem, założycielem albo współzałożycielem jest Ministerstwo Kultury w Wilnie, w Kownie. To są też instytucje, które świadczą, powiedzmy tak, usługę dla tych samych mniejszości narodowych i niespełna trzysta tysięcy było kierowane na projekty organizacji pozarządowych.
Wierzę, że, że ta kwota też ulegnie zmianie, zmianie na, na, na lepsze, czyli zostanie, zostanie zwiększona.
Mhm. Do kiedy jest termin składania projektów?
Jeszcze nie zostało ogłoszone, dlatego że wszystko wiąże się z budżetem. Są, są w tej chwili dyskusje, negocjacje nad projektem budżetu.
Mhm. No dobrze, i ostatnie pytanie, jakie projekty ustaw dotyczące kultury e, będą przedstawione na jesiennej sesji parlamentarnej, która się rozpocznie już w poniedziałek, panie ministrze?
Ustawa o projekt ustawy o mniejszościach narodowych.
No to jest najważniejsze, tak.
<laughs> Znaczy,
No tak, a wybiera się pan na tydzień na, na filmy polskie. Rozpoczyna się właśnie piątek, trzynasty już tydzień filmu polskiego.
z przyjemnością tam pójdę.
My też. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
A naszym gościem był Edward Trusewicz, wiceminister kultury Republiki Litewskiej.